Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.
Trochę nas tu nie było, a chyba w szczególności ciebie.
Wiesz co, mnie nie było tutaj już chyba czternaście lat, ostatni raz w dwa tysiące dziesiątym roku i to był taki mecz historyczny, bo zagraliśmy w strojach Olimpii Grudziądz, bo mieliśmy podobne stroje, kierownik przywiózł, a gospodarze nie chcieli się zgodzić i zagrać w swoich rezerwowych, ale był taki psikus, że wygraliśmy to spotkanie, a nie było łatwo, bo do przerwy przegrywaliśmy dwa zero, Olimpia jechała z nami, jak to się mówi, jak do pożaru, ale druga połowa, no to był nasz koncert, trzy bramki w deszczu, dzisiaj akurat jest ładna pogoda i mam nadzieję, że też wygramy.
Powiedz jeszcze, czy pamiętasz, na jaką bramkę padały bramki dla G K S-u Tychy i kto strzelał bramki?
Pamiętam, bo nie trudno, żeby takiego meczu nie pamiętać, bo to był historyczny mecz, jak już wcześniej wspomniałem. Na tą tutaj bramkę strzeliliśmy trzy gole. Mariusz Masternak, Hubert Jaromin i nasz, nasza legenda Łukasz Kopczyk. No, trudno te, tego zapomnieć.
Dzisiaj oficjalny debiut w G K S-ie Tychy. Powiedz, jak się czujesz przed meczem?
Tak, no bardzo fajnie. Cieszę się, że w końcu dostałem szansę w drużynie zagrać i to w meczu o stawkę, więc myślę, że wszystko się ułoży i będzie jak najlepiej.
A pamiętasz w swojej karierze jakieś mecze Pucharu Polski?
No, ja było kilka, było na taki fajny, co graliśmy z Górnikiem Zabrze i obroniłem karnego. Potem kolega strzelił, dzięki temu awansowaliśmy do półfinału Pucharu Polski, więc jakieś tam wspomnienia są.
Dwa razy e, grałem w Pucharze Polski, dwa razy trafiłem na Legię, e, raz w Termalice, raz właśnie tutaj w G K S-ie Tychy. No i w tym pierwszym e, meczu, e, jak graliśmy na Termalice, udało się strzelić a, piękną bramkę e, z woleja. E, odpadliśmy po dogrywce w sto osiemnastej minucie, chyba straciliśmy bramkę na trzy dwa, więc taki dosyć pamiętny mecz, ale czy gdzieś doszedłem dalej, to zawsze odpadałem w tej pierwszej rundzie, a, bo zawsze ten rywal był z dużo wyższej e, ligi i gdzieś tam ten poziom e, piłkarski dało się odczuć, chociaż było w tym, w tych dwóch meczach myślę, że dosyć blisko.
Dzisiaj Mati broni, czy to jest nagroda za dobre treningi, czy jednak taki był plan od początku?
Znaczy, dla mnie, żeby bramkarz wystąpił w meczu w pierwszej drużynie, musi na to zasłużyć i nie ma czegoś takiego jak ustalenie składu przed, przed sezonem. Mateusz zasłużył swoją postawą na treningach. Dobrze wyglądał też w ostatnich grach kontrolnych ze, ze Śląskiem Wrocław między innymi i dzisiaj wychodzi od pierwszej, e, pierwszej minuty. Ma też fajne doświadczenie w Pucharze Polski, bo z przygodą gdzieś tam aż do półfinału. W półfinale akurat nie bronił, ale w ćwierćfinale jeszcze pomógł w serii rzutów karnych, więc e, liczymy bardzo też e, między innymi na niego.
Bardzo miło wspominam y, tamte czasy. Y, trafiłem w latach, początek lat osiemdziesiątych do dziewięćdziesiątego roku, tak. Y, trafiłem, można powiedzieć, przypadkowo, bo byłem na testach w Szombierkach Bytom i graliśmy sparring z G K S-em Tychy i, i panu Trepce, ówczesnemu trenerowi G K S-u Tychy, tak się spodobałem, że zaproponował mi dobre warunki w Tychach i wybrałem G K S Tychy.
Do
Bardzo, bardzo miło mi, yy, bardzo yy, dobrze wspominam tam kolegów, yy, którzy, którzy można powiedzieć, Hanysy, yy, wybrali Gorala, Gór, Gorala za kapitana drużyny. Także po dwóch latach już byłem kapitanem drużyny. No ale spotkała przykra mnie kontuzja, zerwałem ścięgno Achillesa. No i moja kariera już inaczej troszeczkę się potoczyła, bo rok nie grałem, miałem przerwę, nawet miałem nie grać już w piłkę, tak lekarze powiedzieli, ale nie poddałem się, ćwiczyłem, udowodniłem, że wrócę i wróciłem do drużyny. Także yy, chciałbym, chciałem powiedzieć, że tam koledzy na pewno będą pamiętać mnie, bo miałem pseudonim Michał, szczególnie z tego pseudonimu od nazwiska.
G K S Tychy!
G K S Tychy! G K S Tychy!